Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam Was bardzo serdecznie i cieplutko oczywiście w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj Antarktyda! Będziemy obsługiwać klientów restauracji na Antarktydzie, podając im pingwińskie obiadki! Nasza bohaterka zostanie kelnerką, no to rozpoczynamy oczywiście naszą przygodę Play! Ojej, jest i nasza pingwinica ukochana i oczywiście ciekawa historia, haha, no to ciekawe co nas czeka, przeczytamy sobie oczywiście tą historię. <laughs> Podczas wędrówki na Antarktydzie pingwinica Penny zgubiła drogę i utknęła, gdzie ona to utknęła? Na lodowej górze, na szczycie lodowej góry, oj ziuziu, brrr. Kurczę, kurczę, no i co dalej? Potrzebuje ona dostać się do swojego domu z powrotem do swojej rodziny, ale niestety kompletnie, całkowicie się załamała. Bidulka, przykro mi tak z daleka od rodziny, oj, nie jest fajnie jeszcze tak gdzieś tam w Antarktydzie. Och, zaczepiła się więc ona, bo dostała pracę jako kelnerka w lokalnej jadłodajni, czy też restauracji, gdzie podaje się obiadki. Mniam! O, tak ciepły obiadek na tej mroźnej Antarktydzie. Na pewno, na pewno troszeczkę, och, tak wewnątrz nas rozgrzeje. No i ciekawe, co tam dalej. Pomóżmy jej zarobić wystarczającą ilość pieniędzy, aby powróciła do swojego domu. I oto cała historia. <laughs> Bardzo ciekawie. No to next. No i mamy samouczek, instrukcję. Och, okej, ja sobie to tylko tak szybko to przejrzę. Tralalalalala. Następne, następne. Jeśli chcecie, to oczywiście sobie poczytajcie, jak w to należy grać. Zaraz zobaczymy. O, ekstra wskazówki, super, super. No i mamy oczywiście to, co mi się lubią najbardziej, czyli oczywiście upgrade shop. Możemy sobie różne upgrade'y kupować. No i cóż my tu mamy? Mamy łyżwy. Łyżwy, żeby szybciej poruszać się na lodzie. Och, i mamy jeszcze, co to są, telewizory? Ach, super, super, żeby nasi klienci byli bardziej cierpliwi. No i oczywiście poduszeczki, poduszeczki i foteliki takie jakby, żeby nasza Penny mogła zarobić więcej pieniędzy, bo tak komfortowo będą się czuli ci klienci. Okej, super, upgrade shop mi się podoba, no to play. No i mamy naszą kafejkę na szczycie wzgórza. Rozpoczynamy przygodę. Oho, ho, ho, ho. Pierwszy dzień musimy zarobić co najmniej 105 dolców. <laughs> Och, a oto i stoliczki. Pierwszy klient. Klikamy na pingwinka i na stoliczek i wtedy oczywiście on zajmuje odpowiednio przeznaczone dla niego miejsce. Przegląda sobie menu. Następny pingwinek. Och, chcę napój. Czy to jest mrożone kakao? Nie, to jest na pewno cieplutkie kakao. Podwójne pingwinki.
<laughs> O, jest i kakao dla naszego pierwszego pingwinka. Ten już następny woła. Och, i jest i kolejny. O, fajnie się z nami witają. Hello, hello, dzień dobry, dzień dobry. Chcę rybę i co to jest? Są jakieś kluski? Czy coś w tym rodzaju? <laughs> Deserek na taki ziąb? W końcu to są pingwiny. O, jak szybko trzeba ich obsługiwać, niestety, niestety. O, już następny. Najlepiej jest usadzać tych podwójnych bliżej lady, żeby tak nie musieć za dużo <laughs> czasu spędzać na dotarcie do stoliczka, bo oczywiście czas to pieniądz, dosłownie tutaj. <laughs> Tak, tak, hello, hello, jak się ładnie z nami wita. 24 dolce, no pięknie, pięknie. Kolejny pingwinek. Nasza Penny może dźwigać dwa zamówienia jednocześnie. O, jest rybka, nie zauważyłam jej jakoś. O, proszę bardzo, smacznego, kolego. O, tak, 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 już cię widzę, już lecę, już lecę. Zupa jest i zupa. No, jedz smacznego, to chyba jakaś grochówka rozgrzewająca. <laughs> Mniam, hejo, tak, cześć, hejo. Hello! <laughs> Ale smakowitości! Troszeczkę cały czas podajemy to samo. A to co to jest, krewetki? Czy coś? <laughs> Nieważne, ważne, żeby było ciepłe i smaczne. O tak zajadają sobie nasze pingwinki ukochane, śliczne, malutkie. <laughs> Jaki ładny lokalik z lodu, chyba jakieś iglo czy coś. No już tak, widzę, widzę cię, kolego. Ty sobie może usiądź tutaj. Och, następny, następny. I gdzie te naleśniki z dżemem? O, są i one. Cieplutkie naleśniczki z dżemem. Niam, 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 niam. Jeszcze na to lodzik jakiś waniliowy i byłoby przepysznie. O tak, o tak, kuleczki lodowe. A to co? Kluseczki. Proszę bardzo, kluseczki dla ciebie, kolego. Hejo, tak, cześć. Witam, dzień dobry. Są i lody, smacznego. Och, chyba wszystkie rodzaje smaków, jakieś owocowe czy coś. O, krewetki na sałacie. Smacznego, kolego. <laughs> Smacznego, kolego. No i zarobiliśmy więcej niż musieliśmy. Także utrzymaliśmy lokalik i jeszcze mamy ekstra napiwki. Super. No jedz, jedz, już jest późno, wracaj do swojej rodziny. Pięknie, tak! Dzień zakończony sukcesem. Bardzo mnie to cieszy. Idziemy do naszego upgrade shopu. Och, i co możemy sobie kupić za 69 dolców? Oczywiście łyżwy! Patrzcie! A te będą miały skrzydła! Już nie mogę się doczekać. Cudownie, cudownie. Następny dzionek. Drugi. 110 dolców musimy zarobić tym razem, czyli będzie coraz trudniej. Na górze mamy zegarek. Och, bo nasz lokal jest prowadzony tylko do 9 wieczór. A potem do widzenia. Spać, moje drogie pingwinki. Nasza Penny musi umyć lokal. Hejo, cześć, dzień dobry. Naleśniczki już się robią. Pyszne leśniczki z dżemem. O tak, mniam, cieplutkie. Czy wy lubicie naleśniczki z dżemem? Pycha! O tak, tak. No, można jeszcze lubić z serem i z bitą śmietaną. O, jest dużo, dużo, sporo tych. O, są naleśniki. Tak, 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 tak. Muszę się uwijać. Szybciutko, szybciutko. No, już cię usadzę, kolego, proszę bardzo. Jest i zupa grochowa, proszę. Smakowite, co? Mniam! <laughs> Naleśniczki już są.
Hejo, hej, cześć, hello. O, dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo zająć ten stolik. O, 12 dolarów. No i są i lody, proszę bardzo. Oj, tak, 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 siadaj, kolego. Jest wolny stoliczek, hejo. Och, napój, jest i mrożone kakao. A może Coca-Cola to jest? Albo coś w tym rodzaju. O, niestety, o, nie, czekajcie, najpierw wezmę pieniążki i teraz tu ich usadzę. Jest i napój, proszę, proszę. Och, patrzcie, on je talerz! <laughs> Je talerz! A nie pije to kakao, więc jak on je wypija, tego nie wiem, to jest jakaś tajemnica. Pingwina, pingwinia, <laughs> pingwinia tajemnica, no fajnie to brzmi. O, jest i podwójny posiłek dla naszych podwójnych gości, proszę bardzo. Usiądź sobie tutaj, żebym miała nie za daleko do biegania do ciebie. O, zupa, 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 nie, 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 do ciebie, tylko najpierw po zupę. O tak, o tak, hejo. Proszę bardzo, tutaj. Och, rybka, rybka na sałacie. Och, pychotka, pychotka, pewnie jakaś gotowana na parze czy coś. Dzień dobry, tutaj jest wolny stolik. O, zbieramy pieniążki i jest i lód dla ciebie. O, właściwie lod, nie, przepraszam, ryba jest ryba. Lody to za chwilę, niestety, musisz kolego poczekać, są i lody. Ojej, jej, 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 ile tutaj ruchu! Och, cały czas muszę być bez przerwy na nogach, aż do wieczora, nasza biedna pingwinica. No ale co tutaj można robić, kurczę, na tej Antarktydzie, tylko śnieg i śnieg. A, przepraszam, najpierw muszę przecież zabrać to zamówienie i dopiero ci dostarczyć. Och, nie tutaj, tu, tu, tu. Czemu ja najpierw do niego idę, a dopiero potem po zamówienie? No i zajada się pysznymi naleśniczkami z dżemem. Och, pyszotka. Mniam, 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 mniam. Och, zamknięte. To nasz ostatni klient. No jedz szybciej, kolego, bo ja też bym chciała już sobie odpocząć. No, 174 dolce, ha, ha, ha. A mieliśmy wyrobić tylko 110, więc jesteśmy mocno do przodu. <laughs> Kolejne upgrade'y. Może takie piękne poduszeczki, żeby im się przyjemnie siedziało, komfortowo. O tak, o tak, o tak. Wtedy zarobimy, mam nadzieję, trochę więcej pieniążków na coraz to nowe atrakcje dla naszych klientów. Teraz, moi kochani, chciałabym sobie troszeczkę w tą grę jeszcze pograć i pokazać wam, jak wygląda dalsza część gry. Zapraszam! No i moi drodzy, już jestem z powrotem, 12 dzień, 260 dolarów aż musimy zarobić. Oj, będzie hardcore, naprawdę. Och, oczywiście mamy telewizorek, jak widzicie, żeby nasi klienci byli bardziej cierpliwi i zrelaksowani. Oczywiście, o, są i podwójni. Dla nich specjalnie tutaj zachowałam stoliczek bliżej lady. O, tak, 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 widzę was, widzę was. Zasiądź sobie może tutaj. Oczywiście na telewizorku widzimy pingwiny tańczące na lodzie. Tak, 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 zapraszam, zapraszam. O, jak szybko się uwija nasz kucharz. Tak, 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 dla ciebie lody, dla ciebie zupka. O, kurczę, teraz to naprawdę, patrzcie, już kolejny czeka. A jeszcze ci nie zjedli tego, co dla nich przygotowaliśmy w naszym lokaliku. O, tak, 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 zasiadaj, zasiadaj, już widzę zniecierpliwienie w twoim oku. O, dobrze, że możemy aż dwie rzeczy nosić na raz. Oj, chyba się robią zniecierpliwieni troszeczkę. Hejo, tak, hejo, cześć, siadaj tutaj.
Naleśniki, naleśniki, ale jesteście monotematyczni, kurczę, cały czas jecie to samo, albo niestety tylko to i możemy zaproponować w naszym lokalu. Hello, hello, tak, o podwójni, niestety tak daleko, no cóż, tak akurat się złożyło. Są i naleśniki, proszę, zajadaj się. Zupka dla ciebie i deserek dla ciebie, jakieś chyba lody z bitą śmietaną, pycha, o, jeszcze wy, jeszcze wy, kurczę, jak teraz szybko to wszystko leci. O, widzę, że już tupiesz ze zniecierpliwienia, kolego, ale nie bój się, nie bój się, zaraz wszystko, wszystko doniosę wszystkim. <laughs> Wszystko doniosę wszystkim, tak! Nie bójcie się, nie zostawię was na lodzie. <laughs> Dosłownie. No, zasiadaj tutaj, mój drogi, zaraz będzie dla ciebie przepyszny papuszek. O, tak, miam, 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 żarełko, żarełko, przepyszne zupka cieplutka. O, zasiadaj sobie tutaj. O, przepraszam, przepraszam, ty już jesteś obsługiwany. Ty chcesz krewetki, ty chcesz... Kurczę, teraz to jest prawdziwy hardcore, widzicie, jak oni szybko przychodzą do naszej restauracyjki malutkiej. O, kreweteczki, proszę bardzo, dla ciebie krewetki. Och, nareszcie zamknięte. Będę mogła trochę odsapnąć, nareszcie, nareszcie i sama pooglądam te tańce na lodzie. <laughs> O, siadaj tutaj, kolego. A, ty już chcesz złożyć zamówienie. Dzień dobry, dzień dobry, proszę, dla ciebie napój. Och, o, są i naleśniki dla kolegi, który już nieco się zmartwił, że nie dostaje żarełka. Dla ciebie grochuwa. Och, zmęczyłam się. Naprawdę, ciężkie jest życie kelnerki. Naprawdę doceniam bardzo tą pracę. Jest ona niezmiernie ciężka i trzeba być cały czas miłym, pomimo zmęczenia dla naszych klientów pingwinków. Nareszcie zamykamy, nareszcie zamykamy. No jedz te lody, kolego! Och, i czy udało nam się zarobić więcej niż należało? Tak, 294 dolce to zarobiliśmy, a trzeba było 260. Upgrade'y, no troszeczkę sobie już poupgrade'owałam. Och, te nasze przedmioty przeróżne, mamy 250 dolarów. To może foteliki? Czy super szybkie, super szybkie łyżwy? Może łyżwy. O tak, super szybkie łyżwy. Będzie od nas to mniej zachodu wymagało. Następny dzień, 13. O, żeby to nie był pechowy dzień. Dzień dobry, kolego, siadaj tu. Och, lubię, jak przychodzą podwójni klienci, bo wtedy więcej pieniążków. O, właśnie, dzień dobry. Zostawiacie. O tak, zdecydowanie tak. Moi drodzy, gierka bardzo, bardzo mi się spodobała. Serdecznie Wam ją polecam. Link do niej oczywiście znajdziecie jak zwykle w opisie, a tymczasem chciałabym Was zaprosić do kolejnych materiałków na moim kanałku. Jeśli Wam się spodobał film, spodobała gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem żegna się z Wami BlueJane. Cześć!